Grzejemy. W tym roku wymyśliłam sobie coś innego i chciałabym, żebyście mi w tym pomogli.
Na mnie nie patrz.
<laughs> Ładne kółeczko, to już wszystko pójdzie później jak po maśle. Także bardzo was proszę, e, chłopcy, szukajcie e, ładnie uśmiechniętych dziewczyn. Słuchajcie, cztery kroki, nic trudnego, naprawdę. Cztery kroki w przód. Raz, dwa, trzy, cztery. Obrót. Cztery kroki w tył. Raz, dwa, trzy, cztery. Stoisz. Idziesz z powrotem. Raz. Halo, halo. Raz, dwa, trzy, cztery. Znowu obrót. Do siebie, od siebie, przejście. No i co? Do siebie, od siebie, przejście. Trzymaj. I jeszcze raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Do siebie, od siebie. Przejście. Trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Do siebie, od siebie, przejście. Łap oddech. Łap oddech. Góra!
Z tyłu są jeszcze miejsca w tylnych basenach. Można przechodzić.
Tak, tak trochę namiętnie.
Jak wam tam jest? Dobrze? Jak się macie? Tak grzecznie siedzicie w tych